Witam Was serdecznie ponownie. Dziś mam dla Was, myślę, oczekiwaną recenzję podkładu PUR 4-in-1 Love Your Selfie Foundation. To jest nowy podkład marki PUR, który dopiero się pojawił w Polsce. On jest od, myślę, pół roku ponad jest już dostępny w Stanach. No i stał się on bestsellerem marki właściwie od razu. Jest to naprawdę bardzo ciekawy produkt. Tu może nie chciałabym wszystkiego o nim mówić, dlatego że będę mówiła o nim w ciągu trwania całego filmu. Oczywiście dzisiaj mam go na twarzy i możecie zobaczyć już, jak on wygląda. Także dzisiaj będziecie mogły dowiedzieć się, co myślę o tym podkładzie, co to w ogóle jest za podkład, dlatego że bardzo dużo z Was na moim Instagramie było naprawdę niesamowicie zainteresowanych tym podkładem, jak on się sprawdza, jak się go używa i w ogóle o co chodzi, bo to jest całkowita nowość. I jest to dosyć ciekawy produkt, dlatego że ma zastąpić i podkład, i korektor. I ten film nie będzie testem, dlatego że ja ten podkład stosuję już od 2 miesięcy, wydaje mi się, że prawie 2 miesiące. Także już mam na jego temat wyrobione zdanie, także nie pokazuję tutaj przebitek z całego dnia. Przy tym podkładzie uznałam, że to jest bez sensu, bo testuję go tak długo. Co jeszcze? Na końcu tego filmu będzie naprawdę duże rozdanie, dlatego że będą aż 3 nagrody. A jeżeli macie ochotę wziąć udział w rozdaniu, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, bo oczywiście to rozdanie będzie dla moich subskrybentów. Zaczniemy tak jak zwykle, zacznę od masek, tak jak zazwyczaj zaczynam swoje filmy z podkładami czy makijażem, zawsze pokazuję Wam zwyczajowo jakieś maski, dlatego że znacie moje podejście w ogóle do makijażu. Uważam, że bez dobrej pielęgnacji makijaż po prostu wygląda nieładnie, więc dzisiaj mam Wam do pokazania dwie zupełnie nowe maseczki. I pierwsza z nich to jest maska Pure Heals. Te maski możecie kupić w Hebe, one są w takich właśnie śmiesznych, maleńkich opakowaniach, tu jest 10 ml i to wcale nie jest mało, dlatego że one niby są jednorazowe, natomiast no ja taką maskę zużywam 5 razy. Zależy oczywiście od Was, ile tam sobie życzycie. I akurat mam taką wersję, której nigdy nie miałam. Jest to maska z wulkaniczną glinką, oczyszczająca pory. Dlatego wzięłam dwie maseczki, bo jedną nałożę sobie na środkową partię twarzy. I jak wiecie, markę Pure Heals bardzo lubię i teraz weszło trochę nowości. Mam nadzieję, że wkrótce Wam pokażę te nowości. A ta maska po prostu ma kontrolować sebum, wygładzać skórę, oczyszczać pory, czyli środkowe partie twarzy. Natomiast druga maseczka też pewnie Was zainteresuje, dlatego że to jest nowa marka, która należy do Anny Lewandowskiej, marka, która się nazywa Flow. Nie wiem, czy o niej słyszałyście, ta maska dostępna jest w Sephorze i chyba tylko w Sephorze. Ta maska nazywa się Skin Exposed, naturalna pielęgnacja, złuszczanie 3D, regeneracja, rozświetlenie, odmłodzenie. Ponieważ jestem trochę dzisiaj przeziębiona, na pewno się już Wam skarżyłam, to przyda mi się taka maska, która jest właśnie rozświetlająca, wygładzająca. Co ona takiego robi? Naturalne kwasy AHA, Z pulp egzotycznych owoców, borówki, trzciny cukrowej, syropu klonowego, pomarańczy, cytryny, organiczne kwasy AHA, drobinki bambusa i żurawiny, czyli zmiękczenie naskórka, rozpuszczanie wiązań między martwymi komórkami naskórka, czyli zwyczajnie cały zrogowaciały naskórek pięknie nam zejdzie, mechaniczne złuszczanie, czego ja nie lubię, więc nie będę tej maseczki pocierać mocno, i przyspieszenie procesu odnowy komórkowej, zwiększenie elastyczności na 10 minut. Tą maseczkę też będę miała 10 minut, także teraz je nałożę. Maska Pure Hills ma taki kolor, mój ulubiony, brązowy. I naprawdę jest jej niemało w tym opakowaniu, a ja akurat teraz po chyba ostatnich cukierkach, cukierek albo psikus, u mnie chyba więcej było cukierków niż psikusów i wysypało mi strasznie brodę <laughs> za karę. Więc ja zawsze bardzo lubiłam tego typu maski właśnie oczyszczające. I moja broda, to też są hormony, wiadomo, u kobiet, ale myślę, że częściowo są to na pewno słodycze, czyli czekolada. Mam w ogóle atak biedronek w domu, więc jakby w kadr wleciała biedronka, to nie zdziwcie się, one po prostu teraz starają się gdzieś ukryć przed zimą i naprawdę mamy tutaj z lasu masę biedronek. A maseczka Flow ma taki... Rzeczywiście ciekawa jest, dlatego że ma takie bardzo delikatne granulki w środku, co możecie zobaczyć teraz, jak ją nakładam, że są takie granuleczki. Jedna z biedronek właśnie dostała się na moją lampę. Nawet dwie biedronki. Więc tutaj postukują. I wyczuwalne są też takie granulki bardzo delikatne, takie dosłownie, nawet nie wiem, jak je nazwać, takie mini, mini granuleczki. I widzimy się za 10-15 minut. Napiję się jeszcze trochę matę i wrócę do Was, żeby pokazać Wam najnowszy podkład marki PUR. I wróciłam i tak jak widzicie, troszkę więcej zrobiłam niż mówiłam, że zrobię. Mianowicie już mam makijaż oka, mam brwi, ale postanowiłam ten film po prostu nagrać specjalnie po to, żeby pokazać Wam głównie podkład, bo to jest jednak król dzisiejszego wydarzenia i dlatego ten film dzisiaj kręcę, więc postanowiłam tutaj się nie rozpraszać, nie pokazywać Wam za dużo innych kosmetyków, ale o wszystkich kosmetykach dzisiaj Wam opowiem, dlatego że kosmetyki, których dzisiaj będę używała, to są kosmetyki PUR. Jedyna rzecz, której używałam nie z marki PUR, to jest liner, który ostatnio Wam pokazywałam z Bell. A jeżeli chodzi o moje oczy, to jest dzisiaj ta paletka. Widziałyście ją na Instagramie. To jest takie śliczne maleństwo, które jest w marce PUR już od zeszłego roku. Tak jak widzicie, jest to taka piękna paletka, 6 cieni. Paleta typowo imprezowa, fantastyczna jakość. Tą paletę również dzisiaj będzie można wygrać w rozdaniu. Zresztą o wszystkich kosmetykach opowiem Wam na końcu tego filmu, żebyście po prostu wiedziały, jakie kosmetyki można w tym rozdaniu otrzymać. Tutaj jeśli chodzi o jakość palet PUR, to widziałyście w moim filmie z marką PUR, które nakręciłam bodajże rok temu.
Byłam zachwycona tą marką, byłam zachwycona jakością, tutaj się nic nie zmieniło, ta paleta jest tak samo jakościowo fantastyczna. A brwi zrobiłam sobie tym ołóweczkiem, też mówiłam o nim w ulubieńcach miesiąca. I ta kredka nazywa się Arch Nemesis. 4 w 1, to jest odcień najciemniejszy, odcień dark. Natomiast na rzęsach mam coś bardzo ciekawego. Oprócz moich sztucznych rzęs, które Wam pokazywałam w ostatnim filmie w ulubieńcach miesiąca również, jest to takie duo też z PUR. To są maskary. W zasadzie jedna to jest primer. Ten primer działa na zasadzie magnetycznej i on powoduje, że ta maskara działa <laughs> bardzo intensywnie. Rzeczywiście jak się dzisiaj pomalowałam, no to rzęsy są 3 razy grubsze, także nawet jak macie super słabe rzęsy, to taki duet może Wam pomóc osiągnąć taki stan, jakbyście miały po prostu dosłownie sztuczne rzęsy. Bardzo mocno pogrubia, bardzo mocno wydłuża i też bardzo ładnie utrzymuje skręt. Na usta nałożę sobie coś, co też bardzo lubię. To akurat nie jest marka PUR, ale ostatnio bardzo często tego balsamu używam. Bardzo ciekawy primer. To wszystko mi się starło. Na szczęście mam opakowanie jeszcze. To jest Project Lip i to jest Matte Plumping Primer. Ja go użyję dzisiaj właśnie przed makijażem, żeby mieć takie ładne, pełne usta. No dobrze, to przejdźmy do podkładu, ponieważ na pewno na to czekacie. Podkład nazywa się 4-in-1 Love Your Selfie Longwear Foundation and Concealer, czyli jest to podkład z korektorem w jednym, co niesamowicie mi się spodobało. I już jak widziałam zapowiedzi tego podkładu na innych kanałach, no to po prostu byłam tak ciekawa, tym bardziej, że bardzo dużo osób mówiło, że natychmiast jest to ich ulubieniec. W Polsce będziemy miały i mamy 20 kolorów, które wyglądają bardzo ładnie, moim zdaniem. Są to takie kolory, które są bardzo naturalne, dobrane zresztą przez nas. Po prostu my wybierałyśmy te kolory. Mówiłam Wam, że jest taka możliwość, żeby pomóc marce PUR wybrać najlepsze odcienie, także jeżeli szukacie jakichś odcieni, które są ogólnie dostępne, dlatego że ten podkład to jest jeden z niewielu podkładów na świecie, który jest wyprodukowany w 100 kolorach. Wyobrażacie to sobie, 100 kolorów. Marka wypuściła 100 kolorów podkładu ze wszystkimi niuansami, podtonami, dla skór bardzo ciemnych, dla skór super bladych, super jasnych, prawie białych, plus wszystkie podtony, jakie istnieją, czyli odcienie bardzo ciepłe, odcienie neutralne i odcienie chłodne. Ja mam akurat to szczęście, że mam kilka kolorów tego podkładu, mogłam wybrać idealny odcień dla siebie. Wiedziałam już oczywiście, jaki on będzie. I mam takie odcienie MG1, MG3, LN3 i LN7. Takie odcienie wybrałam. Natomiast moim kolorem, bo pytałyście mnie o to, jest odcień MG1, czyli Medium Golden 1, najjaśniejszy z odcieni Golden, taki przepiękny, złocisty, jasny odcień, który naprawdę idealnie mi pasuje. Natomiast mój odcień letni, czyli odcień, kiedy moja skóra jest, powiedzmy sobie, w oszukańczy sposób opalona podkładem, to jest odcień MG3. Ja najbardziej lubię odcienie właśnie golden, dlatego że no po prostu lubię. Natomiast odcieniem, który będzie też dla mnie idealny, bo ja mam po prostu neutralną karnację, jest odcień, który się nazywa LN3.
I on jest w takim bardzo ładnym, neutralnym, chłodnym dosyć kolorze. Natomiast na skórze zobaczycie, że ja będę tym kolorem dzisiaj rozświetlać makijaż, więc zobaczycie po prostu, jak on na skórze wygląda. Także jeżeli wybieracie sobie po prostu podkład, warto znać swój podton, to jest naprawdę bardzo ważne. Tutaj pamiętajcie o tych żyłkach na ręce. Jeśli macie żyłki, które są purpurowe, to macie odcienie te pink. Jeżeli macie żyłki zielone, to macie te odcienie właśnie ciepłe, natomiast ja mam żyłki i purpurowe, i zielone, więc jestem tym odcieniem neutralnym. To jest taki najprostszy sposób, żeby to sprawdzić. Przełomowy, długotrwały, wielofunkcyjny podkład i korektor w jednym pielęgnuje skórę, natychmiast ukrywa niedoskonałości i pomaga podkreślić naturalne piękno. Podkład jest wzbogacony o przeciwstarzeniowy kompleks Ceretin, który zawiera przede wszystkim ceramidy i retinol oraz peptydy. Tu jest również kompleks, który nazywa się Kompleks Energy, który zawiera wyciąg z zielonej herbaty, żeńszenia i witamin z grupy B. Nie wiem, czy coś może być lepszego dla skóry niż te składniki, które wymieniłam. Pomaga również zwalczać stres oksydacyjny związany z zanieczyszczeniem środowiska i uszkodzenia spowodowane niebieskim światłem widzialnym. Znowu jest to podkład fantastycznie przygotowany po prostu do naszego współczesnego życia. Teraz jeżeli chodzi o samo opakowanie, no to ja jestem po prostu jego wielką fanką, dlatego że oprócz tego, że podkład ma pompeczkę, tak jak widzicie, jest to takie bardzo ładne, szklane opakowanie matowe, bardzo eleganckie. Ale co jest bardzo ciekawe, oprócz tego, że macie pompkę, jeżeli macie ochotę, jeżeli będzie to tylko dla Was produkt, w środku jest szpatułka, która jest szpatułką korektora albo podkładu. Dowolnie możecie po prostu sobie nakładać, możecie nakładać albo szpatułką, albo pompką. Ja zdecydowanie będę korzystała z pompki. Teraz jak odkręciłam to opakowanie, to widzę, że ono nie jest szklane, tylko to jest taki bardzo dobrej jakości plastik, taki gruby plastik. Dostałam jeszcze do testów taki primer. To jest primer, na którym jest napisane wyraźnie, że jest to primer anti-pollution. Jest to anti-blemish and mattifying primer, taki szczególnie polecany na trądzik. 4 w jednym. Jak wiecie, ja bardzo, bardzo lubię primery PUR. Są to jedne z najlepszych primerów w ogóle, jakie kiedykolwiek miałam, jeśli chodzi o nawilżenie na przykład skóry. Więc dzisiaj będę używała sobie tego primera, ponieważ chcę Wam pokazać, jak działa. Jeżeli macie taką skórę, że primer daje tą różnicę, czyli utrzymuje się podkład lepiej, widzicie, że dłużej po prostu macie go na twarzy w takim nienaruszonym stanie, to użyjcie primera, ale powiem Wam, że przy tym podkładzie primer nie jest niezbędny. Po prostu jeśli dobrze nawilżycie skórę, to ten podkład po prostu bardzo ładnie się utrzymuje. Natomiast przy skórach bardzo oleistych, tłustych, z rozszerzonymi porami polecałabym użycie primera. Co jeszcze jest napisane na podkładzie, co też jest, myślę, bardzo ciekawe i ważne, że jeżeli chcecie mieć super pełne krycie, to trzeba użyć 2-3 pompki, natomiast do normalnego krycia wystarczy jedna pompka i zdecydowanie ja jestem tą osobą, która chyba użyje jednej pompki, zresztą zobaczymy. Jest gęsty, ale jest bardzo lekki, tak jakby piankowy i wyraźnie czuć, że nawilża. I to jest odcień MG1. Bardzo żółty, typowy odcień golden. Odcień LN3.
Naprawdę mogłabym go też użyć, ale to jest dla mnie odcień, który będzie dla mnie dobry, tak jak Wam mówiłam, zimą. Także można zobaczyć, jaka jest różnica między tonami neutralnymi, a tymi takimi po prostu golden. I ja najbardziej lubię używać gąbki. Powiem Wam szczerze, że to jest moja ulubiona metoda, jeśli chodzi o ten podkład. Nie lubię używać przy nim pędzla. Czasami używam też palców, dlatego że on jest po prostu bardzo szybki w aplikacji. I zobaczcie, to było takie jedno maźnięcie, natomiast jeszcze nie wykorzystałam tego, co mam na płytce. Akurat mam wypryski, fantastycznie. Policzek z podkładem, policzek bez podkładu. Także możecie zobaczyć, że on naprawdę dobrze kryje. I teraz środkowe partie twarzy, czyli broda. Broda, na której dzisiaj mam mnóstwo zaczerwienień, krostek. Cały czas dobieram podkład z płytki. Też z tym podkładem trzeba uważać, żeby nie przesadzić za pierwszą aplikacją, żeby nie nałożyć go za dużo, bo wtedy po prostu zwyczajnie on wam się sparzy, tak jak każdy podkład, który jest mocno kryjący, chociaż on i tak jest bardzo lekki. Także trzeba go nakładać po prostu małymi ilościami, tak jak zawsze Wam mówię, nie za dużo. Od razu blendować, jeśli będziecie chciały, to możecie dołożyć. On też nie zastyga tak szybko, więc jakby można go dołożyć w każdej chwili, nawet w ciągu dnia. Zobaczcie, jaki on jest kryjący. Znaczy, jak na moje potrzeby, to to jest bardzo kryjący podkład. A jeżeli mogłabym go do czegoś porównać, to jest to podkład, który jest po prostu o takim bardzo dobrym, średnim kryciu, które można nabudowywać do super pełnego krycia. Jeśli lubicie takie intensywne krycie w podkładach, to tutaj zdecydowanie takie krycie można uzyskać. Ja akurat no nie lubię takiego krycia, nie jest mi ono potrzebne. Ta jedna pompka dla mnie to jest idealnie i jeszcze mi zostało trochę na czoło, dlatego że ja na czoło podkładu z reguły nie używam za dużo. I tak jak widzicie, przebijają jeszcze moje wypryski, także zaraz się nimi jeszcze zajmę. I jeszcze nie mam nic pod oczami, dlatego że chciałam użyć tego jaśniejszego koloru. Co teraz zrobię? Tutaj tego koloru mam trochę za dużo wyciśniętego. Ja sobie go nałożę na środkowe partie twarzy. Staram się nie za dużo, ale wiem, że za dużo wycisnęłam. Może jeszcze tutaj. No dla mnie jest to zdecydowanie za dużo podkładu, zaraz będziemy to zbierać. Także na mojej wyjątkowo dzisiaj źle zachowującej się skórze, bo naprawdę tutaj czuję, że wiecie, że to wszystko jest bardzo oleiste u mnie dzisiaj wyjątkowo, bardziej niż zwykle, mimo tego, że używam maski. Ale zobaczcie, że ten podkład nie jest zupełnie podkładem takim typowo matującym. On ma satynowe, dosyć lśniące i naturalne wykończenie, natomiast krycie jest moim zdaniem rewelacyjne. Po prostu, no jeżeli nie potrzebujecie, to w ogóle nie musicie używać korektora. Możecie dołożyć tylko podkładu i już jest naprawdę super. Ja sobie oczywiście jeszcze ten makijaż skończę. On nie zastyga też tak do końca jak podkłady trwałe, takie wiecie, że jakby tworzy się taka powierzchnia, która jest do niedoruszenia.
On raczej staje się taki satynowy, ale jak dotykam palcem, to na palcu zostaje podkład, więc nie jest to podkład, który po prostu nie brudzi ubrań. On raczej trzeba z nim uważać, żeby nie pocierać nim ubrań. Jak go utrwalicie, na pewno zostanie na twarzy dużo dłużej, więc no ja z reguły polecam, żeby utrwalać podkłady. Także sięgnę sobie po puder oczywiście marki PUR, który jest pudrem mineralnym, o którym Wam opowiadałam. On jest w ogóle, no to jest <laughs> naprawdę super produkt. W środku ma też taki genialny shifter, więc tutaj nic nie ucieka. I ja sobie utrwalę makijaż właśnie tym pudrem. Jest to jeden w ogóle z moich ulubionych kosmetyków, jeśli chodzi o tą markę. Naprawdę świetny produkt. Wiem, że mówię Wam ostatnio o bardzo dużej ilości pudrów, ale po prostu no jest dużo bardzo dobrych pudrów. W takim razie sprawdzę jeszcze kolor LN7 do konturowania. Jeszcze inny kolor. Neutralny odcień w odcieniu 7, czyli taki dosyć, no jak na mnie to ciemny. Przypomina mi trochę kolor, jeśli chodzi o kolor, to przypomina mi podkład Sisleya, który Wam pokazałam, którym jestem tak zachwycona. Też tak jakby sobie nim wykonturuję. Zobaczę po prostu, jak te kolory na skórze wyglądają. Bardzo ładnie, bardzo naturalnie. I też zwiększam krycie cały czas. Także tak wygląda moja twarz z taką pompką półtorej podkładu na twarzy. Także widzicie, to jest całkiem sporo jak na mnie. Ja nie używam aż tak dużo, tak jak mówiłam, no ja używam pompki tego podkładu. Czasami nawet mniej, używam tylko tam, gdzie jest on mi potrzebny, ale moim zdaniem skóra wygląda nieskazitelnie. Natomiast sam podkład jest praktycznie niewidoczny. Makijaż mam prawie skończony, ale jeszcze postanowiłam pokazać Wam szminki, bo <laughs> zapomniałam zupełnie, że mam nowe szminki z PUR. I <laughs> zobaczcie na przykład na tą szminkę. Mam nadzieję, że to będzie widać. Ta szminka nazywa się Superstar. To jest taki balsam, który ma zatopione złote opiłki. Ale jest przyjemna. Nie wiem, czy te opiłki coś dają, ale po prostu jest to taki wygładzający super balsam. Tak, one się pojawiają na ustach. To pewnie jak nałożycie na tamte szminki, to będzie coś widać. I nie mogę się zdecydować na kolor, czy użyć tego. Bardzo ładny, taki dosyć ciemny odcień, neutralny, naturalny. I mam jeszcze taki odcień nude, który się nazywa Guest List. Guest List wygląda pięknie. Taki po prostu brąz. Nie wiem, czy dla mnie on nie jest dzisiaj troszeczkę za blady. Zdecydowanie bardziej czuję ten odcień. A jak pomieszamy, też fajnie. To są szminki, które powiększają usta, nawilżają, mają ekstrakt z agawy. No bardzo fajne. Można je kupić teraz w takim właśnie dużym zestawie. No zdecydowanie ten odcień, czyli odcień Oh My Word, jednym słowem chyba po angielsku, tak? Oh My Word, czyli taki super kolor. Natomiast jeszcze na wierzch nałożę sobie moją ulubioną Twinsies, która jest bardzo podobna w kolorze. Nie wiem, czy nie jest identyczna. Identyczna. A może jeszcze sobie dołożę czegoś, co bardzo lubię. Mgiełka PUR, ponieważ naprawdę czuję, że zaczynam mieć gorączkę.
I moja skóra jest taka, wiecie, po prostu ratunku. Potrzebuję coraz więcej nawilżenia. To wklepię sobie jeszcze odrobinę tej mgiełki, którą uwielbiam. Tylko boczne partie twarzy, tak jak zwykle. I tak jak wiecie, kosmetyki PUR należą do moich zdecydowanie, no, jedną z moich ulubionych marek w ogóle, dlatego że oni mają naprawdę rewelacyjne składy. Są to kosmetyki, które są naprawdę bardzo wysokiej takiej jakości premium. To nie jest jakaś taka marka, którą można by nazwać jakąś tanią marką naturalną. To jest zdecydowanie marka luksusowa, marka premium. I ja mam naprawdę bardzo wiele produktów, które po prostu z PUR uwielbiam. Tak jak na przykład ten puder. Dużo produktów w ogóle było w ulubieńcach roku 2018, także jak macie ochotę, to możecie sobie tam zajrzeć. Między innymi właśnie ten puder, ta paletka rozświetlaczy, no i wiele, wiele innych produktów. Bronzer, który uwielbiam, który po prostu, mimo tego, że używam go naprawdę bardzo często, dopiero tyle zużyłam. Także to są to produkty też bardzo wydajne. I jeżeli chodzi o ten podkład, no to ja tutaj się nie spodziewałam, że będę niezadowolona albo że coś mi się nie spodoba. Raczej spodziewałam się tego, że będzie to jeden z takich moich podkładów, kiedy potrzebuję właśnie krycia, kiedy chcę mieć bardziej matowe wykończenie, kiedy po prostu potrzebuję zrobić szybko makijaż i żeby natychmiast wyglądał on bardzo dobrze. I ten podkład naprawdę to wszystko daje. Także ja jestem bardzo zadowolona, że on w końcu jest w Polsce. Cieszę się też niesamowicie z tych 20 w Polsce odcieni. Być może kiedyś będzie więcej, nie wiadomo. Na razie mamy tyle, ile jest i podobnież podkład wciąż sprzedaje się jak ciepłe bułeczki. Moim zdaniem na skórze wygląda przepięknie. Po prostu wygląda przepięknie. Jest to wykończenie, tak jak Wam mówiłam, satynowe, z takim półmatowym poblaskiem. Ja tutaj wprawdzie, wiecie, no mam pielęgnację na skórze, ale specjalnie dzisiaj nie nakładałam żadnego tłustego kremu, żebyście zobaczyły, jak ten podkład wygląda na takiej skórze, która jest po prostu dobrze nawilżona, bo ja zawsze bardzo dobrze skórę przygotowuję po prostu pod makijaż. To jest naprawdę bardzo ważne pod każdy w ogóle podkład. Chociaż tutaj macie mnóstwo czynników nawilżających, wygładzających skórę, przeciwzmarszczkowych, antypollution, co jeszcze bardziej mi się podoba. Podoba mi się opakowanie, podoba mi się to, że jest i pompka, i ten taki aplikator, duży aplikator do korektora. Uważam, że jeżeli wasza skóra jest normalna, mieszana, tłusta, to ten podkład się u Was sprawdzi. Natomiast pod skórę tłustą uważam, że trzeba go dodatkowo przygotowywać, używać właśnie primera odpowiedniego do skóry tłustej. Nie jest to być może moja ulubiona formuła pod oczami. On daje radę pod oczami, dobrze kryje, naprawdę dobrze kryje i bardzo ładnie, tak jak widzicie, nie ma cieni, wszystko wygląda super, ale ja po prostu lubię bardzo dedykowane pod oczy korektory, naprawdę lubię i uważam, że one po prostu bardziej skórę nawilżają. Natomiast jeżeli nie jesteście tak bardzo wybredne jak ja, to na pewno Ten podkład się rewelacyjnie pod oczami również sprawdzi. Jest to bardzo fajny podkład do tuszowania przebarwień, jakichś wyprysków, niedoskonałości, nierówności na skórze kolorystycznych, w ogóle do wyrównywania kolorytu według mnie jest rewelacyjny. Wygląda, tak jak widzicie, pięknie, naprawdę jestem bardzo zadowolona, <laughs> tym bardziej, że dzisiaj czuję się bardzo źle. Wyglądam na pewno lepiej dzisiaj niż się czuję. Oprócz tego jest to podkład długotrwały, czyli on bardzo dobrze pracuje w ciągu dnia i to mogę potwierdzić, bo tak jak mówię, używam go, wydaje mi się, że 2 miesiące go używam, także mogłam sobie go dokładnie sprawdzić i na eventach, jak było bardzo ciepło, jak było chłodno. Bardzo ładnie się utrzymuje na skórze, ale nie jest to podkład, który się nie ściera. O tym też trzeba pamiętać, że jak nałożycie sweter przez głowę albo dotkniecie białym t-shirtem, to zostawi ślad. On się jakby nie utrwala w taki sposób, przynajmniej ja tego nie zauważyłam. I ze względu na to, że tak niewielka ilość jest potrzebna tego podkładu, wydaje mi się, że on będzie również bardzo wydajny. Na pewno świetnie się sprawdzi przy skórze, która jest dojrzała, sucha, odwodniona, przy skórach, które są podrażnione w ogóle. Na przykład jeżeli macie z jakimiś zapaleniami skóry problem, no to myślę, że ten podkład bym poleciła szczególnie takim skórom, bo tak, nie dość, że musicie coś ukryć, no to jeszcze do tego musicie mieć świetny skład. Jest to produkt, powtarzam, bezglutenowy, jest to produkt wegański, więc jeżeli na tym Wam zależy, bardzo polecam. Zresztą pewnie się spodziewałyście, że moja <laughs> recenzja będzie tego typu recenzją, no ale tutaj ja z tymi kosmetykami mam styczność od roku i naprawdę bardzo się właściwie wszystkimi kosmetykami PUR cieszę, ze względu właśnie na tą wysoką jakość i to, że one mnie praktycznie nigdy nie zawodzą. Miałam tam, pamiętacie, z jednym podkładem problem w sztyfcie, ale ja ogólnie nie lubię podkładów w sztyfcie, natomiast reszta kosmetyków według mnie jest bardzo dobra. No i teraz chciałam powiedzieć Wam troszeczkę o rozdaniu, ale muszę sobie tutaj zdecydowanie zerknąć, jakie mamy nagrody, bo nie pamiętam, bo są aż 3 nagrody. Marka PUR w ogóle spytała mnie, czy chcę zrobić rozdanie dla swoich widzów. No powiedziałam, że oczywiście, że chcę. No i zaproponowali mi aż 3 nagrody. Słuchajcie. Pierwsza nagroda, czyli nagroda, która jest według mnie największa, będzie to paleta Kreator, którą Wam pokazywałam w jednym z moich filmów, którą gdzieś schowałam, ale to jest ta piękna, duża paleta. Gdzieś postaram się tutaj przebitki dla Was zrobić, żebyście wiedziały, o której palecie mówię, ale to jest paleta po prostu, która jest naprawdę przepiękna. A do tej palety jedna osoba będzie mogła wygrać właśnie ten najnowszy podkład w Waszym kolorze, bo kolor będziecie wybierały sobie same. Druga nagroda będzie to paleta Be Your Selfie. No, powiem Wam, to będzie ta średniej wielkości paleta, też zrobię przebitki, przepiękna paleta do makijażu, taka w takich ciepłych, neutralnych kolorach, bardziej ciepłych, fantastyczna paleta, jeśli lubicie takie kolory. I podkład Bare It All. Podkład Bare It All jest to bardzo w sumie podobny podkład do tego, który dzisiaj testowałam. Jest to podkład długotrwały, kryjący, uwielbiam go, mam go w odcieniu Ivory, wydaje mi się. Jest to 12-godzinny podkład 4 w 1. Świetny podkład, jeśli szukacie właśnie podkładu, który bardzo dobrze kryje i który jest do bardzo wrażliwej skóry. Naprawdę pamiętam, że byłam niezachwycona. I ten podkład z kolei nie brudzi ubrań.
A trzecia nagroda też jest wspaniała, bo będzie to mini paletka cieni, czyli ta paletka, którą ja dzisiaj Wam pokazywałam. Mini paletka rozświetlaczy, moja ulubiona paletka, czyli dostaniecie taki piękny zestaw. To będą te dwie palety razem. I to jeszcze nie wszystko. I tusz Big Look Mascara, który uwielbiam, to jest ten różowy tusz, również będzie na przebitkach, nagrody sobie będziecie mogły zobaczyć. I podkłady, oczywiście kolory będą do wyboru, więc myślę, że jest to naprawdę piękne rozdanie, także tutaj myślę, że podziękowanie dla marki PUR, że mogę takie rozdanie dla Was dzisiaj zrobić. Bardzo się cieszę, bo no, te kosmetyki są po prostu świetne i cieszę się, że aż 3 osoby z moich obserwatorów będą mogły sobie te kosmetyki sprawdzić, zobaczyć, jak one pracują na skórze i mam nadzieję, że będą się Wam bardzo podobały. Jeżeli byłyście zainteresowane tym podkładem, no to mam nadzieję, że również wszystko Wam o nim powiedziałam, że macie tutaj wszystkie szczegóły, to jak on na skórze wygląda, to widać u mnie, natomiast pewnie na każdym rodzaju skóry będzie się on inaczej zachowywał. Zauważyłam, że szczególnie youtuberki, które mają skórę taką jak ja, czyli na przykład suchą, ale potrzebują krycia, albo odwodnioną skórę, albo właśnie bardziej dojrzałą, bardzo ten podkład lubią. Także to jest ten podkład na mojej skórze. Jeżeli ktoś go miał, ma inny typ skóry, to bardzo proszę, piszcie, jak on u Was się sprawdza. Jestem bardzo ciekawa, szczególnie przy skórach tłustych, bo to jednak jest troszkę inny typ skóry. Oczywiście, jeżeli chodzi o rozdanie, to znajdziecie wszystko w infoboxie. Będę musiała wymyślić jakieś pytanie konkursowe. I oczywiście widzimy się w kolejnym moim filmie. Do zobaczenia.